Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj na tapetę trafia radyjko lampowe GRUNDIG. Nie wiem jeszcze dokładnie z którego roku i czy działa. Zaraz będziemy otwierać. W dobrym stanie. Jak widać, obudowa. Tutaj ta osłona głośnika. Widzę, że jest oczko. Nie wiadomo, czy sprawne. W ogóle nic nie wiem na temat tego radyjka. Dostałem od właściciela w celu przejrzenia, regeneracji i ewentualnej naprawy. Tak wygląda z tyłu. Wszystko w całkiem fajnym stanie. Jest to model GRUNDIG typ dwadzieścia czterdzieści dwa W. Jeszcze nie otwierany. Radyjko już obrócone. Odłączymy antenę. Ściągamy tylną pokrywę i zobaczymy, co tu ujrzymy. Ładnie. Troszkę przykurzone, ale nie jakoś strasznie. Przyjrzyjmy się. O, na początek cóż tu widać? Brakuje tutaj dwóch lamp i to we wzmacniaczu. Co jeszcze? Tam w głębi widzę brak żaróweczki jednej. Czemu? Ktoś widocznie do czegoś potrzebował. No dobrze, zobaczmy, jaki to rocznik. I coś bliżej może zaglądniemy do środka. No tak, jesteśmy znowu na wizji. Doświetliłem sobie tutaj troszkę. Powiem wam, że jak na takie radio nie jest strasznie gabarytowo, jakieś ogromne, ale i małe nie jest. O, głośnik ma potężny, potężny, masywnie, konkretnie zrobiony. Jest to odlew aluminiowy, nie, jakiś, nie jakaś wypraska blaszana. Co ma ciekawego tutaj? Antenę wewnętrzną do fal długich. Zapewne, tak jak mówiłem, brak żarówki, brak dwóch lamp we wzmacniaczu i widzę jakąś pieczątkę. Spróbujemy to zbliżyć.
Wyostrzyć. szesnasty November tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci. szesnasty listopad pięćdziesiąty trzeci rocznik. Data produkcji. O, głośniczek jest piękny. Zero uszkodzeń na nim, membrana jak nowa. Trochę przykurzony, ale na tyle lat nie ma się co dziwić. Tam jakaś mała pajęczynka. Za chwilę zobaczymy od spodu, co tam się dzieje pod spodem, czy filtry wszystkie są w całości. Radyjko już mamy położone na brzuszku. Przy obracaniu usłyszałem jakiś dźwięk taki lekko metaliczny, jakby jakaś blaszka czy coś, coś jakby tam było luźnego. Zaraz zobaczymy. O, proszę bardzo. Zaraz na pierwszym planie leży tutaj blaszeczka miedziana. I co tu jeszcze mamy? O, i kabelek, który był, to jest od masy. A wiem, to było tutaj, w tej szczelinie. I tutaj jest grafitem pociągnięta cała ta dolna płytka. Jest to w ten sposób odekranowane od jakichś zakłóceń. Rozumiemy, czyli to trzeba będzie tu przylutować. A co więcej, powiem Wam, że jestem zaskoczony, jak na radyjko niemalże siedemdziesięciodwuletnie. Zaraz Wam to pokażę z bliska przy lepszym świetle. Zobaczcie, co tu widać. siedemdziesiąt prawie dwa lata. Tutaj odrobinkę jakichś paproszków. W środku radio. W każdym zakamarku. Prawie jakby wyszło z fabryki przed chwilą. Wszystkie filtry, ceweczki, nie ceweczki, wszystko wygląda na sprawne. Tu jakaś mała pajęczynka. Coś tam fruwa, to wszystko odczyścimy. Tu jakieś paproszki, tak. Pajęczynki same, to nie groźne rzeczy. Wygląda to na dobrą niemiecką robotę.
I tak jak mówię, ta blaszka tutaj, przewodzik, to naprawimy. Oczywiście w funkcjonowaniu radia, w samym uruchomieniu nie ma to większego znaczenia, ale jakieś tam przydźwięki mogą być słyszalne. Ok, odkurzacz przygotowany, miękka szczoteczka z włosiem. Przystąpimy sobie w pierwszym rzędzie do odkurzenia tych pajęczynek. Będzie głośno. To powinno być. Mam nadzieję, że będzie słychać. To jest właśnie ta dolna pokrywa, która od wewnątrz, jak widać, może będzie widać, jak się błyszczy, jest pociągnięta farbą chyba taką grafitową. I to ma zapobiegać wszelkim zakłóceniom. Dobra. Trochę z grubsza je sobie odkurzam, żeby można było tam swobodnie wszystko posprawdzać, podotykać. Powiem Wam, że faktycznie naprawdę radyjko w stanie perfekcyjnym mi się wydaje, tak na pierwszy rzut oka. Zaraz się zorientuję, o jaką żaróweczkę tu chodzi i jakie lampy. Lampy powinny być, lampy powinny być opisane na obudowie radia. No i są. I to jest, jak widać, E A E C czy B C osiemdziesiąt i E L czterdzieści jeden. Końcówka mocy. No, a jutro będę musiał zejść do magazynku swojego w piwniczce i zobaczymy, czy coś takiego znajdziemy. Zwróćcie jeszcze uwagę, jak fajnie jest rozwiązana tutaj antena do U K F-u. Jakiś drucik tutaj w ten sposób, kabelek i dwie blachy takie aluminiowe, czy folie takie aluminiowe umieszczone są wewnątrz. Jedna się tutaj kończy, przechodzi przez radio, w połowie są łączone z przewodami i biegnie na drugą stronę obudowy. I tak jest rozwiązana taka podstawowa wewnętrzna antena U K F-u. Odkurzanko, później wszystkie detale ładnie domyjemy, doczyścimy.
Dobrze, wszystko mamy przygotowane do lutowania. Teraz tą blaszkę, która się tu nam oberwała, przylotujemy sobie. Oj, trochę to krótki przewód. Ok. I ta blaszeczka od razu na swoje miejsce. W szczelinkę, w którą ma trafić za, za chwilę ta dolna pokrywa. Dobrze, blaszka jest zamocowana w odpowiednim miejscu. Przymierzymy. O, tak to powinno być. Tutaj otworek się zgadza. Pierwszy wkręcik. Na razie sobie tą płytę tutaj dolną zamontuję. W razie gdyby trzeba było coś podstroić, to sobie ściągniemy ją jeszcze. Ale na dzisiaj to będzie koniec prac. Trochę podczyszczone. Znalezione wszelkie usterki. Jedna maleńka usunięta. I ciąg dalszy jutro, jeśli znajdę lampy. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Witam ponownie. Kolejny dzień reparacji radyjka GRUNDIG. Znalazłem w swoich zapasach żaróweczkę piękną, błyszczącą. Już ją umieszczamy w odpowiednim miejscu. Może nie wypadnie. Trochę słaby jest ten dostęp. Oj, o, może w ten sposób. Palce cienkie, długie. Dały radę. No i kochani, znalazłem piękne nówki, błyszczące lampy Telefunken. Pierwsza na miejsce E A B C osiemdziesiąt wejdzie. Ok, umieścimy lampeczkę. A, chciałbym jeszcze powiedzieć, pierwsza jest na miejscu, że trochę poczyściłem to radyjko. Nie korzystając z kamery, lampy już się pięknie błyszczą, większość jest odkurzona. I no nie chciałem po prostu z odkurzaczem, z jakimiś wacikami przedłużać czasu nagrywania. Druga lampka E L, jak mówiłem, czterdzieści jeden. Gdzie to ma tą końcóweczkę? Tutaj jest dzióbek. O, cyk. Weszła. Wszystko ładnie się błyszczy. Proszę bardzo, lampki na miejscu. Myślę, że jesteśmy już blisko pierwszej próby. Podłączymy sobie wewnętrzną antenę w odpowiednie gniazda. Sprawdzimy na obudowie. Antena U K F. Górne wejścia, czyli te. Dobrze. I co tu wszystko mamy? Będziemy próbować uruchomić radyjko. Już mam przygotowaną taką podstawę z żarówką. Oczywiście będziemy pierwsze uruchomienie robić przez żarówkę. I zaraz do tego przystąpimy. Wszystko mamy gotowe, podłączone. Ustawiłem kamerę tak, żeby było widać dobrze. <clears throat> A lampy sprawdzimy. Włączam żarówki. Świecą. Wszystko jest dobrze jak na razie. Już pojawiają się pierwsze tutaj żarzenia. W tych mniejszych lampkach tego tak nie widać. Zobaczmy, czy coś się pojawi. Pokręcimy. Radio szumi. Antena jest. Dobrze. Potencjometr głośności działa. Nic nie trzeszczy. No i poszukajmy jakichś fal radiowych.
Europy i świata Bartosz Kizierowski.
No proszę.
Po karierze zawodniczej przez kilka lat prowadził reprezentację Hiszpanii.
Zaraz pokażę magiczne oko, jak pięknie funkcjonuje.
I jeszcze jedna informacja z kraju. Jutro poznamy mistrza, ale i mistrzynię Polski w skokach.
Szczególnie na wybrzeżu, będzie też padał śnieg, a w czasie może być.
Zobacz.
Wygrali Angela Gaber i Tomasz Dybała utworem Pod wiatr.
Pięknie. Żadnych trzasków.
Gratulujemy. Tuż przed godziną dwudziestą dowiemy się, kto wygra dzisiejszą scenę. Rozpoczynamy sześćset czterdzieste dziewiąte notowanie od propozycji.
Pokażę Wam, jak magiczne oczko działa.
Piotr Jaworski i Wiktor Goclan.
W tym magicznym oczku chodzi o to, ściszę troszkę.
Producentem są również Piotr Jaworski. Formacja, właściwie projekt Bolero and Follow the Rhythm.
Dobrze. Chodzi o to, że w trakcie strojenia, jeśli radio jest odstrojone od stacji, to tak jak tam widać, te płatki świecące jakby się rozchylają. W trakcie dostrajania do stacji zawęża się ten pasek i to nam daje do zrozumienia, że jesteśmy dobrze
Kobietą próbuje odnaleźć sens swoich poplątanych losów. Czy to możliwe?
Czy wierzy pan, że to wszystko, co się panu przydarzyło, miało sens?
dostrojeni do stacji.
Na pewno. Muzyczna jedynka.
No cóż, kochani, dziękuję za współpracę, za oglądanie. Polecam się na przyszłość. Subskrybujcie, będą się pojawiać następne modele, następne radyjka lampowe. Zawsze można się będzie czegoś ciekawego może dowiedzieć. O, a tutaj przy tym radiu jeszcze trochę dopieszczę obudowę. Są tu jakieś takie bardzo drobne mm, obicia, ryski. Ale to na, tak jak mówiłem, ponad siedemdziesięcioletnie radyjko mm, to są nieznaczne. Trochę spróbujemy to zapastować, może nie trzeba będzie jakiejś strasznej regeneracji. Dodam jeszcze, że radyjko posiada oddzielnie potencjometr do strojenia tonów wysokich i oddzielny do regulacji tonów niskich. Wszystkie, obydwa pięknie działają, żadnych trzasków. Radyjko ma bardzo fajne brzmienie. Spróbujmy może jeszcze na innych falach. Długie. Gdzieś tu jeszcze powinna Warszawa nadawać. Nawet tutaj jest napis, napis, pokażę zaraz z bliska. Warsaw po niemiecku. Zobaczmy, czy coś tu znajdziemy. O proszę. Czyli tą samą piosenkę znalazłem na dwóch zakresach. Tu z szumami na falach długich, tak jak to dawniej było. A tu będzie na U K F-ie.
Faktycznie uprawiał seks.
O proszę, jaki temat od razu. Niesamowita różnica jakości i głośności przy okazji. No zobaczmy fale średnie.
Как пишут новости, в поликлинику была направлена комиссия, и она не нашла никаких.
Coś po sowiecku.
Ce înseamnă digitalizație educația? Că tot auzim termenul acesta și până
Być może rumuński.
No jest pięknie w każdym razie, wszystko działa. Trzask przy przyłączaniu zakresów.
说
我想
剪头发，
O, chińskie radyjko nawet mamy. Trzask przy przyłączaniu zakresów to
剪头发，
头 发头发，
standard w tych radiach.
头发，
Można będzie jeszcze poczyścić yy, styki na tych przełącznikach.
我想 剪头发。
我想剪头发。
Ale tego już nie będę chyba nagrywał.
这个
Jeszcze raz pozdrawiam.
电话一，
Do zobaczenia, do usłyszenia.
我想剪头发，
你想怎么剪？
Hej.
修一下就可以了。
Subskrybujemy, łapkę w górę proszę.
好的，请先洗头。
Będzie dobrze.
啊，说。